Dociera do nas, dzięki temu światłu my przemieniamy się, stajemy się przemienieni w ten sam obraz. Nasza natura, grzeszna natura znika i rodzi się nowa, boska natura w nas. Duch Boży nas przemienia i ty zaczynasz być przebóstwiony. Tu o to chodzi, że widząc Jezusa, słysząc o Jezusie, my się przebóstwiamy, stajemy się podobni do Niego. I tak działa łaska Boża, tak działa Jego moc i namaszczenie. Dlatego wejdź w to święto i świętuj te święta, te dni narodzin pańskich, dni Chanuki, świętuj jako dziecko Boże, które jest przemienione przez Słowo, które dociera. I dlatego tak ważne jest Słowo, dlatego tak ważne, kiedy